No, lecimy.
No to ja dopiero teraz zacząłem. Ja ma.
Lecimy. Musicie ready wszyscy dać. Jak macie F2 czy tam F3, to ready wszyscy
Tak, tak, tak.
A właśnie, no to ready.
dajecie. Jak wszyscy dadzą ready, to wystartuje. O.
Dobra.
Lecimy!
Uwaga.
Tut, tut.
To tak, ja zacznę od game tokenów, robieniem gdzieś tutaj, bo to się przyda.
No dobra, a ogólnie wszyscy róbmy tokeny, wszyscy tokeny.
Dobra, dobra, gdzie są tokeny?
No,
W którym miejscu?
Wszyscy robimy tokeny,
token generator
To nie, to
dobra.
jest coś takiego, token generator.
nie. Okej, widzę.
No i to powoduje, że...
I stawiajcie gdzieś obok siebie po prostu.
Okej. Ja je stawię bardzo blisko.
Po dwóch stronach ustawcie obok siebie.
O dobra, niech będzie tutaj.
Ale nie tak też nie na środku, może tylko bardziej przy ściany, bo pamiętajcie właśnie, żeby one były bardziej schowane,
No gdzieś schowajcie je tutaj. O, chodźcie tutaj, tutaj, tu.
Dobra, dobra.
bo ten... Dobra.
No nie no, na środek to idealnie, przecież oni nie będą strzelali w to.
To tak, teraz... Dobra, teraz jest tak zwane 5 minut samego budowania, czyli to jest moment na obronę. Musimy teraz sforsować.
A, czyli tu nie można się już ten bić na
No nie, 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 jest
Teraz tak, teraz jeszcze nie
starcie.
ściana.
bijesz. Jest 5 minut rozgrzewkowych, teraz masz czas na obronę.
Mhm.
Bronisz po prostu swojej tak jakby bazy.
Tak, tak.
Trzeba ustawić
Mhm.
Ale żeście tu walnęli na samym środku.
fortyfikację.
Dobra, idziemy budować.
Ej.
Jakby co, można przenosić pod kontrolem.
Ja mam takie coś możemy zrobić po prostu, weźmy ten latający, co może trzech chyba wejść i po prostu zróbmy im nalot i tyle.
Nie, nie można tego przenieść. Stop.
Łe!
Nalot? Kurde, jaki obeznany.
Chłopcu naloty chce robić.
Nie, ale to za szybko. I przed nalotami można bronić się, tak zwany jest, to jest Sentry Anti-Vehicle. Jest coś takiego.
A co tutaj jest w tym w ogóle?
Dobra, może róbmy, że jedna osoba zbiera te tokeny.
Co tu się pojawia?
I niech robi więcej tych generatorów.
One się pojawiają, te tokeny, teraz?
No tak, tak, tak.
Myślę, że powinien, no.
Już się generują.
Dobra, w ogóle tam na środku. O kurde, ja zapomniałem, że tam na środku są przecież tokeny.
Dobra, robię kolejny generator.
Tam
Ajajaj, ale fail.
A właśnie, właśnie na
na górze? Tam na środku?
Nie, tam na środku są,
środku są.
A co tam jest?
dobra.
Tokeny, tokeny, jeszcze jest
Tokeny są.
Jak?
generator. Dwa generatory tokenów są na środku.
A, dobra. Ja zrobię tak zwany teleporter do nas.
Wiedziałem, że to VGZ.
Gdzie to się robiło?
To ja.
Nie, teleport, nie teleport,
<laughs> Co ty ode mnie chcesz?
Ma.
tylko... Da się zrobić tak zwany teleport do nas, co nie?
Wiedziałem.
Oni nie ogarniają, że oni mają tutaj generator.
Ale kradnę.
Token, o jest, token hasten, przenosiciel tych tokenów. Dobra, ja to zrobię tu.
<laughs> Dobra, to ustaw gdzieś obok.
Dobra, pamiętajcie, że możecie recalla robić, jak przytrzymacie Q i od razu szybciej będziecie w bazie.
No, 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 no. To jak w Lidze Legend po prostu.
Dobra.
No dokładnie, tak.
Dobra, dobra.
Można kamerę jakoś zmienić w ogóle na postaci swojej, czy latamy tak do połowy po
Nie, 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 nie da się.
No niestety cały czas tak jesteśmy.
prostu tym krążkiem?
Dobra.
Okej.
Ile kosztują ściany?
Po jeden. Te zwykłe ściany, które ja stawiam, to jeden.
Jeden, dobra.
Zróbmy tak z trzy poziomy tych ścian. Zrobimy jakieś windy, w sensie te...
Co tu jest?
Ej, jak to położyć, cholera jasna?
Jest healer jakiś?
Enough tokens, construct, structure.
O!
Ja nie mogę tego...
Dobra, zrobię to tak.
Coś wziąłem i nie wiem, jak to odłożyć. Jak to
<laughs>
Okej.
odłożyć, cholera jasna? A dobra, udało się.
To zróbmy tak. Zrobimy tutaj windę.
Nie da się tego odłożyć teraz.
Ogólnie przydałoby się jednego do niszczarki zrobić.
Dobra.
Ja healera tutaj kładę jednego.
Dobra.
A co robi token harvester?
Przez wall można, przez
Po lewej. Tak,
Przerzuca.
kontrolem można przez własne przejść, przez ten.
kontrolem przejść. Tak, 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 tak.
Token Harvester brzmi jak zbiera tokeny.
Harvester przerzuca. No po prostu przerzuca tokeny do tego, do harvestera.
Dobra.
Z tych wszystkich generatorów.
No, no. Co to jest?
To postawić jednego?
W sumie mógłbyś
Co to jest ten exit?
Już chyba mamy
postawić, bo jeżeli ma
A, to jest token
jednego.
je zbierać, to będzie git.
harvester exit.
No, można to podnieść jak coś. Pod E jak podchodzicie, to można podnosić.
Exit, exit, exit zostawcie, bo exit jest ten. Ja robię tutaj.
Ej, zróbmy gdzieś teleporter, zróbmy teleporter.
A, dobra, widzę.
Harvester.
Na środek zróbmy teleporter.
Dobra, może... To, dobra, zrób, no zrób,
Co
Dobra, dobra.
zrób.
tu jest w ogóle? Deconstruct, upgrade rocket, co to Sentry, o.
Tylko teleporter 6 kosztuje, potrzebuję 6 aż.
Po co ci teleport?
Dobra, zbieraj.
No,
Zróbcie anti-vehicle zróbcie, żeby nam nalot nie zrobili.
dobra, dobra, ale po prostu chcę zrobić teleport, żeby mieć na środek.
No właśnie, ja chcę już anti-vehicla robić, także...
A zróbcie gdzieś wysoko antywehikle, bo to będzie też działać na te latające i to jest wtedy spoko. Jak to działa na te
Dobra, ja zrobię nam teleport
Ja
Gdzieś na tych
latające.
tutaj przy
robię tutaj na tym
pobocznych.
respie.
podwyższeniu jednym. Po lewej.
Dobra, ja tutaj dalej buduję ścianę, więc...
Trzeba zabezpieczyć te środkowe tokeny tak naprawdę, wiecie?
Git.
Bo to jest tak naprawdę.
Tak na środku są położone, więc...
No, ale tam harvesty zrobiłem.
A my też widzimy mniej więcej, co oni tam robią.
No tak, dobra.
Dobra, no już ścianki poukładali.
Tak.
Biorę teleport i ustawię gdzieś tam na środku teleport. Żebyśmy mogli się teleportować tam.
Stawiaj, stawiaj.
Dobra, ja tu będę dalej stawiał. Okej, mamy heala.
Dobra, idę po punkty.
Anti-vehicle zróbcie, co nie?
Idę drugiego postawić już anti-vehicla.
Okej.
No, gdzieś na wysokości postaw antywehikla, tak na wysokości, ale na krawędzi równocześnie.
No, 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 no.
Co nie?
Może dwa się przydadzą, co myślisz, bladii?
No ale co, a co się przydadzą dwa?
Anti-vehicle.
No antywehikul to się w chuj ich przyda, tak na dobrą
Tak? No
<laughs>
sprawę.
dobra, no dobra.
<laughs> Ogólnie ja
Myślałem, że tylko pojedynczy jakiś wystarczy.
Bardzo dużo ich się przyda.
nie wiem, jak się teleportuje tymi. Chyba nie wiem, czy to tylko z jednego można?
Kontrolem się teleportujesz.
A, czyli tylko można z
Ale tylko...
A czym?
tego podstawowego.
Tak. Tak.
Dobra, tą ściankę fajnie będzie zrobić. Zrobimy tak, nie wiem, 3 na 3 mur.
No.
Będzie git, myślę.
Jezu, jak te gluty się odbijają śmiesznie.
You must stand closer to
Chociaż nie ma czasu za bardzo.
Uwaga, zaraz ej, nie wiem, czy jest sens zrobić taką wysoką ściankę, bardziej mi się na długość i wydaje, ale dobra, bo oni i tak
20 sekund.
No, muszę stać po prostu bliżej.
mogą tu wlecieć. No dobra, to tak, kto atakuje, kto broni.
A to jak mniej więcej się opłaca?
No okej.
Mogę atakować.
Dobra, VGZ od ataku.
Ja w sumie nie wiem, mogę. A czemu wy robicie trzy do góry zamiast po prostu?
Ja też mogę atakować.
Dobra, Hogaty też atakuje.
Ja mogę
Dobra.
Ej, róbcie po prostu ściany.
bronić.
Dobra, ja będę rozbudowywać bazę w takim razie.
Dobra, już będą
Dobra, VGZ.
Okej.
atakować.
Bladii, przygotuj tutaj jeden statek kosmiczny.
Zróbcie właśnie sobie <laughs> jakiś statek i już zacznijcie atakować.
Statek kosmiczny chłop będzie.
Idźcie ich atakować na razie.
Oni lecą już, lecą, lecą, dwójeczka co najmniej leci
Dobra.
Statkiem lecą, tak?
airshipem.
Dobra, dobra.
Anti-vehicle w takim razie.
Dobra.
Trzeba więcej tych antywehikułów robić.
Są trzy antywehikle. Nie, czterech leci.
Tak, wszyscy tym lecą prawie.
Dobra, ale spoko, dobra, bo oni chcą nas, bo to jest ich taka taktyka, trzeba ich antywehiklami.
Dobra, dobra.
Bombardiera.
No trzeba więcej antywehikulów robić.
Tak, antywehiklów, tylko jak oni wylądują, to też antyboksy się przydadzą, co nie?
Dobra, do nich to nie dolatuje.
Uwaga.
A nie niszczą nam ściany. Wbijają nam się do bazy. Chociaż już ten, ale już
No wbijają, bo to jest dobra taktyka, co nie?
Dobra, ja tam lecę już ich atakować, ja tam
zaraz nim się zniszczy. Dobra,
Ja już buduję
ich...
uwaga, uwaga, będą zlatywać, będzie ich czterech
dwa kolejne antywehikle.
Dobra, uwaga, atakują, szybko niszczymy im.
wypadać. Dobra, dobra.
Ach, mocno weszli, mocno weszli, już nam bazę niszczą.
Kurde.
Mocno weszli.
Ajajaj.
Ale tu...
Ale nam wbili.
Kurde, co się dzieje?
Dobra, cofam tam.
Ale nas.
No, połowę nam zniszczyli.
Połowę nam zniszczyli, trudno.
Ale
A to się odnowi?
Dobra.
postawię, postawię, zniszczcie to.
Czy jak?
Dobra.
Dobra, no mocno spotyrali.
To się... A chyba regeneruje się ta, no, osłonka.
Tak, tarcza się regeneruje po chwili. Ale trochę nam styrali, ale...
Trzeba więcej tych antywehiklów robić.
Antybuksy też trzeba zrobić rąbane.
Dobra, trzeba do nich będzie polecieć. Ship. Gdzie jest ten ship? Airship, dobra.
Dobra, to róbcie antybuksy te przy matce już.
Dobra, to...
Ja robię antybuksy przy matce. I antywehikle trzeba po prostu
Dobra, dobra.
To...
postawić dużo bliżej, co nie?
Ale no, to prawda.
Tak, żeby broniły to.
Dobra, to ja tutaj stawiam nam przy bazie.
Leci ktoś ze mną statkiem? Hogaty, lecisz?
A gdzie ty jesteś?
A to w sumie w czwórkę możemy.
Tutaj jestem.
Zróbmy im taki sam nalot.
Uważaj, uważaj, kto się tu strzela z nimi?
No lećcie, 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 ja tu rozwijam.
Dobra, dobra.
Dobra.
Trzeba tylko 50 HP, ale dobra, możemy spróbować.
Okej, kto tym steruje?
Okej, ktoś na...
Ej, ty sterujesz.
Nie wiem. Nie, nie, ja nie. A nie, to...
O, to chyba samo leci.
Co?
Kurde, który to?
<laughs> Jak to samo leci?
Lećcie, lećcie, ja tu póki co rozwijam. Jakby co, mamy apteczkę, pamiętajcie, w tym. W bazie, co nie?
Dobra.
Apteczkę?
Uważaj.
Dawaj im, podniszczymy im lekko ten mur.
A to Hunter
Dobra.
Żeby w razie...
się tu strzela
Ja
A za ile jest w ogóle
na środku.
się strzelam z nimi,
Hunter, jak tam
ten statek?
walę na łeb.
No, widzę właśnie.
idzie ci?
No na razie
To
Dobra, lecimy.
ubiłem
zlewam.
A czy oni w ogóle wehiklów nie mają?
O, drugiego ubiłem.
<laughs>
No.
No.
Ta, oni teraz nic chyba.
Dlatego teraz jest dobry.
Ej, lecimy...
Pamiętajcie, że można coś takiego jak C4 zrobić i wtedy im to
O nie, Facebook.
Tak.
niszczycie ten.
Ej, lecimy na tyle wysoko, że oni właśnie nie mają zasięgu do nich, do nas.
No.
O kurde.
Dawaj, strzelamy do matki.
Dawaj, strzelajcie do matki, bo oni pewnie w ogóle nie zrobili
<clears throat> Dawaj, dobra.
Dobra.
anty tych.
Dobra, już zbiliśmy ich.
Podostawali.
Dobra,
Wbiliśmy
Ładnie.
Spawuj trochę
lecimy!
tarczę.
duszy z pleców.
Ładnie, już widzę, że tam ten.
<laughs> Oni nie mogą nam nic zrobić.
Niszczymy ich.
Dawaj, bi, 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 bi.
Nie przemyśleli tego, nie
No, ewidentnie.
Tak.
przemyśleli tego.
Jesteśmy zbyt dobrzy dla nich, kurde.
Nie
Dobra, easy.
No bo nie zainwestowali.
mają defa już.
O, jak ładnie, o kurde.
Oj, oj, oj.
Ale easy win poszło.
Ale tam się dzieje!
Dobra.
Ale co tam się dzieje?
Ale niszczymy ich, kurde.
<laughs>
Zaraz
Ktoś tu chyba nie
Kurde,
koniec.
zainwestował w anti-vehicla.
gitam.
No, nie przemyśleli tego.
<laughs> Ten statek, który ich tam kosi po prostu.
Dobra. <laughs>
Ja cię kręcę, ale to musiało pięknie.
Bombka do was poleciała jakaś jedna.
Dobra, dobra, walić, już
Dobra, kij
Luz,
25 im
zniszczeni.
wygraliśmy.
zostało. Easy.
Nice.
Easy, ja cię kręcę, łatwo poszło.
<laughs> Dobra. Easy porobieni.
<laughs>
Coś chyba nie przemyśleli troszkę swojej taktyki, tak mi się wydaje. <laughs>
<laughs>
No, totalnie nie przemyśleli tego. Anti-vehicle trzeba gdzieś robić na początku właśnie, żeby im zbijało ten.
No.
No, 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 no.
Easy.
No.
Ale oni pierwsi polecieli i nie dało rady, kurde.
No.
No to co, chyba
Te same,
No, dogryweczka.
dogryweczka jeszcze, co nie?
no, te same drużyny, go.
Tak, dogryweczka.
Mhm.
No, dawajcie ten, to co?
No właśnie, ja próbuję przejść, tylko mnie do niebieskich rzuciło.
To powinniśmy tak może po dwie rundy.
No to przejdź do
No.
Daj join spectators.
czerwonych, join.
Spectators najpierw i potem czerwonych. O, dobra.
Dobra. A już byłeś.
O, już byłeś.
Okej.
Dobra. Ready.
No ja już byłem od razu.
Okej.
Dobra, lecimy, kolejna runda.
<laughs> W
Dobra.
Kurde.
sumie śmieszne to jest.
No.
No to jest, bo to jest taktycznie, bo tu trzeba taktycznie do tego podejść. Oni źle zrobili, bo oni w ogóle nie zrobili obrony przeciwko statkom, a my
<laughs> No.
Taktycznie
A może oni po
zrobiliśmy.
wbiliśmy się na
A,
prostu nie
środek.
zapomniałem.
tryhardowali?
Dlatego trzeba tak, anti-vehicle, na początku dużo
<laughs>
Zapomniałem wyłączyć.
Ta,
Tak.
tokenów, potem anti-vehicle
tokeny, tak, tak, tak.
Mhm.
żeby po prostu zbijać im właśnie wszystkie platformy lotnicze i potem antibuksy, żeby po prostu ich dobijało, jak oni będą na miejscu.
Mhm.
Ej, dobra,
Plus...
Dobra.
przygotujmy sobie teraz może
Dobra.
Dobra, dobra.
więcej broni faktycznie.
Dobra,
Generatory.
Tak, najpierw
dawajcie
Ej, ja już
generatory.
generatory na sam początek.
robię generatory.
Okej.
No, generatory.
Generatory.
Albo wiecie co, ja idę od razu tego harvesta zrobić, tego teleporter.
Dobra, ja idę na środek po tokeny. Oni chyba dalej nie wiedzą, że na środku są tokeny.
Możliwe, a tam dużo tych tokenów było na środku w
No właśnie
No bo tam,
ogóle.
oni mieli tam dużo.
no i właśnie ja tam zrobiłem wtedy harvesta, to jest teleporter tokenów, co nie?
A,
Aha.
Tak, tak, tak.
to stamtąd
Samego.
To nice.
zrobiłeś to.
No.
<laughs>
Tak, ja zrobiłem teleporter
A dobra, to lećcie we dwóch.
A dobra, to zostawiaj.
tokenów.
Ja już tu...
I te tokeny środkowe się do nas teleportowywały, dzięki temu mieliśmy ich naprawdę sporo.
No, kozak. Boże, bladii 200 IQ zrobił.
No.
No.
No, bladii, kurde.
Ja pierdykam.
To czekaj, to będzie
Pro
Kurde,
E ten.
player.
easy, <laughs> easy.
Weź exit ty zabierz, exit zabierz ten, a ja transfer postawię.
<laughs>
Dobra,
Ale, a, bo ten teleport wziąłeś?
No to jest teleport tokenów, nie, to jest teleport tokenów.
przygotujmy już sobie przynajmniej z dwa statki.
A, tokenów, tokenów, dobra.
Tylko że musi exit być w naszej bazie, co nie?
A, spoko, spoko.
To weź to zabierz.
Jeżeli teraz będą dawali te
Już idę.
Ja tu postawię.
Tak, jak go wziąć?
anti-vehicle, to będziemy mieli problem.
O, mam, dobra.
Teraz
Dobra,
No dlatego
trzeba jakoś to inaczej zrobić chyba.
to ja wezmę drugie.
ja bym tak nie raszował generalnie.
No, no, no.
Anti-vehicle zrobił i podszedł z C4 podszedł do nich, że na samym dole jest
Czekaj, wezmę.
O.
weapon C4. C4 zadaje bardzo dużo obrażenia, można im wysadzić mur. I po prostu podszedł na nich frontalnie.
Oni mają wzdłuż ustawione te generatory w ogóle tokenów w tym momencie.
Ja bym... Wiem co zróbmy, wiem co zróbmy. Ustawmy im harwestery, a czyli te, co zabierają tokeny, na ich tych, jak już się zacznie. Od razu im <laughs> ustawmy i zabierzmy im wszystkie tokeny.
Tak, no to jest.
A co myślicie, żeby zbombardować ich, czyli zrobić nalot najpierw, potem wyskoczyć ze statku i podstawić C4 pod tego gluta wielkiego?
Pytanie, czy C4 zdąży wybuchnąć, nim to rozwalą, bo tam jest ileś opóźnienie krótkie.
No.
Aha.
Ale tak, to jest fajny pomysł, ale pytanie, bo to musi zostać wybudowane i to musi wybuchnąć.
Ale ryzykowny.
Dobra, ja już tu airshipa przygotowałem.
Dobra, ja już ściany zaczynam robić. Ale po co?
Znowu mogę polecieć.
Nie musiałeś tak wcześnie.
Nie, za wcześnie, za wcześnie.
No.
Za mało mamy tokenów.
No.
Za wcześnie?
No anti-vehicle w ogóle nie mamy, a ty już w tego zbudowałeś.
Mhm. Ja dopiero nawet ścian nie mamy
Wiesz co, bo...
Chłop już airship, elo.
żadnych.
Anti-vehicle budujcie na tych wysokościach, tak na
Dobra,
No tak,
krawędziach.
ja tu jestem największym
tak, tak, tak.
Dobra, dajcie mi trochę tych tokenów, to ja już ściany pobuduję.
anti-vehicle.
No zdecydowanie jesteś największym antywehikl bez kitu.
<laughs> Dokładnie.
Ile masz, bladii, tokenów?
<laughs>
No tylko dwa mam, a ja chcę zbudować anti-vehicle trochę więcej.
Kurde, ja mam jeden.
Dobra, tą ściankę można
No tokenów brakuje teraz.
Zbudujcie tylko ściankę jeden poziom, bo więcej na razie nie jest tam potrzebny.
przygotować. Dobra.
Wiem, wiem, wiem. Znaczy ja bym nie robił do góry, tylko bardziej właśnie poziomo.
Na bok.
Mhm.
No.
W sensie, żeby warstwy porobić.
Mhm.
No, warstwy.
Tak.
To będzie lepsze.
Może jeden ten po prostu, jeden poziom tylko budować póki co.
Dobra,
Nie więcej.
Znaczy no, na wysokość tak.
No, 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 tak, tak, tak.
ja buduję tu kolejny antywehikel. O, na tych wzniesieniach dobrze jest zbudować antywehikel, bo on wtedy dosięga te wszystkie latające gówna.
Mhm. Tak,
Aha, ty tu
I...
dokładnie.
postawiłeś, dobra.
No, więc anti-vehicle jest akurat stosunkowo dobry. Dobra, 2 minuty mamy obronę i potem zaczyna się bitka.
Dobra, na spokojnie.
Dobra, dobra.
Tokeny.
Trzeba szybko to robić.
Tokeny.
Tylko, że tam na środek wysoko się nie da wejść.
Budujcie, trzeba zbudować jeszcze jakieś dwa na, jak już spadną z tego.
No te bitki można zrobić, co nie?
No tak, tak, tak.
O to chodzi. Że jakieś za dwa trzeba to zrobić.
Antibugi. No, można zrobić po dwa.
Antybugi.
W sumie nie jest to głupie.
Przy matce zrób.
Jakby po przeciwległych rogach.
Dobra.
Dobra.
Dobra, idę dalej ściany robić.
Jeszcze antywehikla jakiegoś, jak rozumiem, jeszcze się nam przyda, na pewno.
No jeszcze przydają się, przydają.
No jeszcze z jakiś jeden czy dwa by się przydały też antywehikle.
Tak, tak, ale na tych, mówię, na tych półkach robimy antywehikle.
Dobra.
Mhm.
Tylko tak bardziej na przodzie, w sensie nie tak z tyłu, tylko bardziej na przodzie te antywehikle mi się wydaje. Żeby one atakowały, jak oni będą podjeżdżać, to antywehikle już zaczęły działać.
To jest na rogu już.
Dobra, dobra.
Dobra, ja antibuga buduję jednego. Tutaj postawię antibuga.
Antibug wybudowany będzie, okej.
Budujcie jakby wokół matki, czyli tak na rogach, tak jak ten. Żeby matka, ten.
Dobra.
Oni teraz będą wiedzieć, że to jest głupi pomysł i zbudują na pewno antywehikle.
<laughs> Oni teraz coś inaczej zrobią, no.
Tak, tak, tak.
A ile ogarną w ogóle?
Tak, tak, oni inaczej teraz zrobią.
Oni chyba teraz defik bardziej będą podchodzili.
Albo bardziej defense, albo bardziej naziemnie spróbują, wiesz?
Uskuteczniali. Nawet jeśli lecimy od razu na samym początku na nich.
Idę obczaić.
Najwyżej nas rozwalą, po prostu żebyśmy tam wlecieli.
No w sumie oni tak zrobili na początku.
Tak, już mają jakiegoś antibuga przed w ogóle murem.
No.
Oni nie zbierają tych
Dobra.
To trzeba będzie antibaga rozwalić.
swoich punktów ze środka.
Ja bym wziął w ogóle.
Zabudowali. Oni bardziej, wiesz, w zabudowę idą taką wewnętrzną i biegają coś obok punktów, już mają ustawione te antywehikle.
Czyli w defensa idą.
Mają antywehikle, tak jak my ustawione już.
Dobra, czyli poszli w defensa bardziej.
Mhm.
No nic dziwnego, bo defense jest lepszy na początku niż
No.
No, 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 no.
ostry atak.
Ewentualnie na daleko można spróbować walnąć z
Zwłaszcza, że
Ale tu mają jednego po prawej antywehikla na wysokości ustawionego, ale po lewej nie widzę żadnego.
tego statku.
To co, jednego postawili tylko?
Możliwe.
mogło tak być. Dobra.
Może myślę, że jeden wystarczy.
Uwaga, zaczęła się bitka, więc przygotujcie się, oni mogą...
Dobra, ja przygotowałem mury.
Nie, po lewej mają też jednego, mają po jednym. Jeden tu i drugi tam.
Mamy dwie warstwy murów prawie wszędzie.
Dobra.
Dobra, to mury wystarczą na razie, antibuksy więcej i potem też token generatory, żeby móc, bo czym więcej token generatorów, tak naprawdę zwiększa to nam budowę, tak na dobrą
O,
No tak, tak, tak.
sprawę.
antywehikle budują na dole budują je.
Dobra, a widać, że nie lecą.
Dobra.
Zmienili taktykę.
Ej, zabierzmy im tokeny szybko. Ze środka, bo oni nie wiedzą o tych.
Ja wziąłem tam na początku, ale tam...
Ale to ze środka ich?
Tak, tam było po jednym tylko już.
Aha, czyli zabrali.
No.
Dobra.
Ta, plecy mi zrobili, jest dwóch na jednego. Trzech na
Idą
A, poszli tam.
jednego na mnie atakują.
taktycznie, oni próbują nam przejąć środkowe tokeny, bo widzę, że niszczą nam teleporty tokenowe.
Ej, może... No to spróbujmy tym airshipem polecieć do nich. Bo jak mamy już kupiony, to możemy tam spróbować.
Zniszczyli nam teleporty środkowe, co nie?
Oj, to niedobrze.
No.
Ta, ich tu dużo jest.
Dobra, to dawajcie cztery osoby, polecimy.
Dobra, jeden zniszczony.
Dobra.
Oni wszyscy są na środku.
Dawajcie, wsiadajcie, wsiadajcie. Wsiadaj.
Tak, ale oni teraz bardziej strategicznie walczą. Ja zostaję w
Wsiadaj.
Ale
bazie.
O dobra, no to w dwójkę. W dwójkę
podostawali tutaj.
Ja zostaję...
lecimy.
To
Dobra, na...
Są obici.
lećcie w dwójkę, spróbujcie.
Wszyscy obici.
Jadą czołgiem, jadą czołgiem.
Czołgiem, czołgiem.
Czekaj, polećmy tą stroną, kurde.
Dobra. Mamy antywehikle też w środku, więc mi się wydaje, że one podołają, ale...
Będą chcieli rozwalić mur.
Mur. Wejście frontalne będzie
Na pewno.
Bo czołgiem lecą.
chcieli zrobić.
Dobra, obudowali w ogóle tylko gluta, no.
Obudowali matkę. Ale możemy tam wlecieć.
No tak, bez problemu.
Dobra,
Ogólnie na daleko możemy
Ale czołg
uwaga.
ich bić.
poleciał.
Tak, leci czołg.
Dobra, uwaga.
Dostał czołg.
Już lecą do nas te.
Będą mury próbują przetegować. Próbują mury staranować.
Dobra, rozwalili, rozwalili. Wbijamy im na ten, na bazę.
No właśnie ja tam jestem w środku u nich.
Ja też jestem w środku.
Chyba ej, niszczymy, niszczycie ten?
Czołg prawie zniszczony.
Tak, tak, tak.
Dobra, dostali trochę.
Ładnie.
Ja im niszczę wieżyczki.
Ja dalej biję, ja dalej biję. Aj, dobra,
Anti-bug.
Okej.
zabili mnie. Mamy, dobra, zbiliśmy im troszkę.
Czołg zniszczony.
Ale to było dobre, to było dobre.
Dobrze, dobrze.
Dostali sporo damage'a, zniszczyliśmy im tą tarczę.
No, no, no.
Może...
Dobra.
Ale już bardziej ogarniają, widać.
Elewator.
Jest okej, jest okej.
Mhm.
Dobra, dobra, zabierzmy to ze środka.
Chłop zbiera tutaj ze środka od nas tokeny.
Ale ładnie zadaliśmy obrażenia. Ładne obrażenia zadaliśmy, więc jest mega dobrze.
Tak, tak, tak.
Jest mega, mega optymalnie.
Dobra, ja wbijam tam na środek.
Przydałby się jeszcze jeden statek teraz.
Dobra.
Oni mają przejęty środek.
Ja idę walczyć, kurde.
Ja też idę.
<laughs>
Musicie o środek walczyć, bo tam dużo punktów leci.
Tak, tak, tak.
No. Ja się tu zajmę.
Dlatego ja zbieram tokeny ze środka.
Ja tu zwiększam na razie ten odporność.
Tak samo walczę.
Więcej chyba token generatorów dorobię, żeby po prostu ten.
Dobra, zabieram im tokeny.
Mhm.
Dobra,
Którym się robi przezroczyste
Dobra.
Kradnij
zabrałem.
ściany?
tokeniki.
Kontrolem. Możesz wtedy przez nie przelecieć.
A, dobra.
Zbuduję nam znowu harvester na środku, ok?
Tylko musisz go pilnować wtedy.
Oni nowe ściany kładą, nowe ściany kładą, jeden zabity.
Gdzie jest ten harvester?
Nie, Harvester załóż się, on jest drogi, a oni łatwo go niszczą, no.
Tu. No w sumie, no to...
Dobra, postawię tu statek nowy.
Dobra, ale mam 8 tokenów, wracam. Idę robić token generator.
Airship.
Tak, zrób więcej token generatorów.
O, we trzech na mnie tutaj atakują.
Ja idę bardziej w obronę.
Dobra, zaraz ich tam przeatakujemy.
Dobra, przechodzę przez mury.
Ogólnie moglibyśmy sobie zrobić wejście windą na ten górny jakby podest i stamtąd ich atakować. Ale...
Antibooks.
Dobra.
Gość zero ma. Jeden ma zero, po prawej od ciebie, Hunter.
Dobra,
Dobra,
Dobra, ja tam lecę do
buduję kolejny
widzę, widzę.
nich.
generator.
A, uciekł mi.
Co się stanie, jak się w powietrzu postawi ten antibooks?
O, pobijani.
On będzie na odległość nawalać? Zobaczymy.
Ty, w sumie to było fajne.
No, w sensie jak się...
A co, on ma swoją odległość, na którą chyba może.
No tak, ale jak się zniszczy klocek pod nim, to ciekawe, czy będzie wisiał w powietrzu.
No to nie wiem.
Dobra, odzyskali tarczę.
Nie, on chyba zniknie.
Dobra, ściany już robią dalej.
Dobra, bo...
A jakby co, jest coś takiego jak upgrade, że jak macie na przykład Destruction albo Nade albo Rocket, że zamienia wasze, kiedy to nosicie, zamienia wasze strzały na rocketowe albo na nade'owe.
Na środku jeden typ.
I ja proponuję, żeby ktoś z was zrobił upgrade'a i założył to i zrobił spustoszenie.
Ale wyrwał.
No. Ej, kto tu jest? AB? Nie, może nie AB, może kto jest najbardziej odpowiedzialny?
<laughs> Co?
Albo dobra.
<laughs> Dobra, sylo palnięty.
Night albo Rocket.
Tak, Nade, ale upgrade Nade albo Rocket, zbuduj sobie, załóż to, dzięki temu będziesz miał ulepszone strzały. I będziesz im zadawać dużo obrażenia.
Dobra, oni tam ogólnie stawiają teraz na mocno na obronę
Aha, okej, dobra, robię ten Rocket.
To zrób Rocket.
tego środka.
I załóż to.
A nie mogę przy okazji polecieć czymś tam do nich?
I token generation. I załóż to. Nie wiem, możesz, ale w każdym razie Rocket powoduje, że strzelasz rakietami.
Dobra, no mam. Aha, dobra, dobra, widzę. Dobra, to ja do nich pójdę po prostu. Mam jeden token, więc nic nie stracę.
A jak ten support... A, bo to support elevator jest, a nie support spring.
Tak. Support, teleport.
Mamy na środku jak coś.
No to, że teleport robisz po prostu taki, że możesz teleportować, co nie?
Okej.
Fajne są te jeszcze te quick pointy, że możesz się do nich teleportować.
Na środku by się przydało jakieś wsparcie. Nice, dobra.
Lecę, lecę.
Ej, oni mają naprawianie tych wallów.
Bo to też, a, bo można robić te supporty healery, tak? Nie, fort, ten, że naprawień.
Chociaż ja i tak im niszczę.
No, static heal is nearby. Dobra, to ja postawię też naprawiacze.
Dobra, dostał.
W sumie...
Próbuję uciekać.
<laughs> Uciekaj, uciekaj.
Ej, bo to jest przejście w ogóle. A nie, a dobra, bo to było to. Dobra, rozwalmy im tą ścianę, rozwalmy ścianę.
Dobra, trzeba te rakiety zrobić.
Ściana jest do rozwalenia jedna, no.
Dobra, gdzie są te rakiety? 6 kosztują.
Ja nie mogę dać się zesnajpić. Dobra, jest rozwalone.
Dobra, jedna rozwalona.
Jedna rozwalona.
Dobra, wbijamy do nich.
Chłop się tam leczy.
Dobra, rozwalmy jeszcze jedną, żeby było przejście ładne.
Rozwalmy mu tego healera.
Masz to ulepszenie rocket?
No, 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 no.
Masz to ulepszenie rocket?
Dobra, healer leży.
Tak, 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 ja cały czas tutaj biję tym rocket.
Dobra.
Killer obity?
To jest w bazie, VGZ
Nice.
Jestem.
Dobra, rozwalamy ścianę.
to weź trochę polepszaj, ja idę tam do nich zobaczyć.
Dobra, mamy to.
Dobra.
Dobra, dawajcie typa.
Rozwalone. Obity gość, kolejny.
Masz to ulepszenie rocketa?
Dobra, dobra. Tak, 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 ja cały czas im biję.
Tak.
Poobijani, nice.
Dobra, dobra, rozwalam im
Nice.
Ściankę im zniszczyliśmy.
vehicle. Vehicle.
Uważajcie z prawej.
Rozwalaj. Uważaj. Z prawej jest, uważaj,
Macie tam chłopa.
Dobra, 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 już uniknąłem.
eybi.
Dobra, dobra, zabijmy go. Zabiera tokeny. Zabrał tokeny.
No zabiera,
Dobra,
No,
zabiera, ale leży zaraz.
dobra, ale go...
złodziejem tokenów, no.
Dobra, rozwaliłem go.
Dobra, leży.
Oni statek mają już.
Zabieram tokeny.
Airshipa, airship leci.
Ej, uwaga, airship jeden leci.
My też
Postawili ścianę.
Airship, z jednym gościem airship.
mamy jak coś.
Dobra, raczej nic nie zrobią, mamy dużo antywehiklów.
Idą tutaj. Dobra, ale mamy ich praktycznie... Dociskamy ich.
No i go, go.
Tak, mocno ciśniemy, plus widzę, że tutaj zabezpieczyliśmy sobie antibugami tę środkową część.
Ja antybugi na środku. Ja dałem
Dobra.
No właśnie mówię, że dobry ten.
3 antybugi.
Jeszcze tutaj, po tej ich
Rozwalam ścianę.
Tak, tak, tak.
bardziej stronie, bo to...
Już są 4 antybugi.
Rozwaliłem ścianę, rozwaliłem ścianę.
Ładnie, ładnie, tam przyciskamy ich, ciśniemy ich tam.
Nie, nic nam nie zrobił. Nic nam kompletnie nie zrobił ten jeden. Kto to był?
No, nice.
Shepard.
<laughs> Dobra,
Trzeba ich zniszczyć.
Za dużą obronę mamy, za dużą obronę ten.
mamy kolejny ten. Niszczę ich tego, ich antibuga.
Jak wziąć te rakiety? W sensie...
Dobra, antibug zniszczony.
Oni tego zrobili, no, anti...
Dobra, dawaj, bo ty masz rakiety, to ty na dalekiej odległości możesz ten strzelać.
Dobra, dobra, no, no, no.
Dawaj rakietami tam gościu ciśnij.
Dawaj tam.
Dobra,
Nie
Jak używać tych rakiet?
anti-vehicle nie ma.
uleczyli.
Musisz upgrade'a zrobić, upgrade
Dobra, niszczę ścianę.
A zrobiłem.
rocket. I musisz to założyć kontrolem.
Niszczę ścianę, już będziemy przy matce.
Dobra.
Będziemy przy matce, jak zniszczymy ścianę.
Tylko nie dajcie się trafić.
Ale tutaj ostrzał leci.
Kurde.
Ja pierdzielę.
Dobrze, lecimy, lecimy.
Dobra, dobra, bo oni tutaj już się dobijają.
<laughs>
Jest, matka już jest odsłonięta jakby co częściowo. Uwaga, bo
Dobra, dobra.
Dobra, ja tu dalej
oni tutaj...
Tokeny, tokeny.
poulepszam.
Rozwalcie tego, co raszuje.
No, tutaj uwaga, bo oni trochę tutaj ten... Nam się obudzili.
Jak to można ulepszenie na rakiety?
Fuck, dostałem, dostałem.
Upgrade rocket, okej, to jest coś takiego.
Ała, zaraz, zaraz padnę. Padłem. Jest upgrade na środku.
O cholera, muszę go zabić.
Idą tu.
To szybko, oj, zabiorą nam chyba. O, rozwalają to.
Dużo tego, dużo tego.
Nie...
Dobra, ja szybko polecę do nich.
Ach, nie mogę założyć!
Dobra, jednego palnąłem.
Nie zdążyłem. Nie zdążyłem założyć.
Dobra, dobra.
<clears throat> Jest tu dużo antibugów w naszej bazie, więc jak coś, to nie zrobią nam za dużo.
Dobra, dobra, ale ładnie ich dojechaliśmy.
Jak to założyć, ten upgrade?
Dobra.
Podchodzisz do tego i E naciskasz.
Antibuksy zniszczyli wam.
Okej, założyłem.
Dobra.
Zniszczyli nam te antibuksy ten, na środkowej części.
Robię kolejny
Dobra, ale ich pozakładałem sporo nowych, więc jesteśmy jak coś bezpieczni.
token generator robię.
No jeszcze mamy dwa antybugi tutaj.
Tak, ale mi chodzi tutaj, żeby zrobić.
Ja już nowego robię.
I zrobić od razu antibug i oprócz tego zrobić od razu naprawiarkę antibugów. To też jest dobre.
Dobra,
Bo jest na przykład ten, to się Fortlifen, że naprawia static structure. To jest chyba, to też naprawia, co nie?
Cyk.
Jak static structure.
Rakietami.
Chyba tak.
Dobra, ja im niszczę antyvehicle.
Nie mają tarczy, nie mają tarczy, nie mają tarczy.
Ej, pytanie, bo ja strzelam za ściany. Trafiam w nich czy nie?
Za ściany?
Nie, nie, chyba nie.
Nie, nie, chyba nie bardzo.
Ja im niszczę antyvehicle.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Wszystkie.
Ja zbieram tokeny i robię kolejne generatory.
O, mają tego, jeta.
Ja im przed chwilą tarczę zdjąłem.
Czołgiem wyjechał. Wyrwał mocno w czołg już.
Dobra,
Dobra.
Czołg zniszczony.
jestem lekko chory.
Ja robię kolejne tokeny.
Ja robię tu healera na środkowej części.
Dobra, dobra. Mamy ten upgrade rocket w bazie.
Dobra, ja tu walczę z Shepardem, kurde.
Jeden.
Dobra.
O kurde, poległem.
Dobra, ja się respię w
Dawaj
Poległem, oni
bazie.
anti-bug.
niszczą nam, antibugi niszczą nam na środku.
Dawaj anti-bug, nice.
Widzę, widzę.
Dobra, ja tu zbieram kolejne tokeny i robię kolejne generatory.
Musi być więcej antibugów na środku.
Jeden pod bazą jest u nas.
Jeta mają w ogóle w powietrzu.
Antibugów więcej robimy?
Dobra, leży.
No, na środku w tej części, żeby oni nie mogli,
Jak to zebrać?
Aha, dobra.
żeby przez środek nie, bo środek daje dużo punktów. Jak oni go przejmują, to automatycznie jesteśmy trochę stratni.
<clears throat> Dobra, ale i tak zaraz jak zrobimy im wbite, to jesteśmy...
Dobra, to ja zbieram tokeny i lecę tam na środek i będę budował te antibugi.
Ogólnie zniszczyłem
Kolejną ściankę im zniszczyłem.
Dobrze, dobrze.
im trochę antyvehicle, więc możemy zaraz zrobić nalot dla nich.
No. Koło antibugów dobrze zrobić te ulepszenie Fortifier. To powoduje, że one się same naprawiają.
Ta, już widzę, że jest.
No,
Stawiałem nowe ściany.
Ja jeszcze
Fortifier powoduje, że one się naprawiają.
<clears throat> Dobra.
4 tokeny zbiorę i lecę na środek postawić dwa antibugi.
Antibug. Potrzebuję też trochę tokenów.
Wchodzą tu.
Ja lecę im zniszczyć kolejnego
To chodź tutaj.
Dobra, jeden zabity.
Chodzą,
anti-vehicle.
Mam 11 tokenów.
Jeszcze jeden token wezmę.
ale nasze antibugi są po prostu
Drugi dostał.
Dobra, idę, idę.
nie do poskromienia.
Nice.
Idę na antibugi.
Nice.
Nice, ale tutaj lecą przez to.
Dobra, buduję więcej antibugów.
Ammo, leci już coś, jet leci.
Ja też lecę.
Dobra, ale jestem...
Leci, uwaga, do nas leci jet.
Widzę, widzę. Dobra, stawiam antibugi.
Dobra.
Dobra, u nich też stawiam.
Ścianka jedna zniszczona blisko ich bazy.
Dobra, leży gościu. Nic nam nie zrobi prawdopodobnie.
Dobra, mamy kolejne antibugi. Dobra, wjeżdżamy do nich, dawaj.
Dobra, leży. Diabeł leży.
Antibug prawie zniszczony po lewej.
Dobra, ściana zniszczona, ściana zniszczona.
Zniszczony jeden antibug.
Który antibug na środku?
Uwaga.
Upgrade do rakiet mi wypadł.
Oła, niedobrze.
Fuck, nie mogę.
Możecie zebrać.
Dobra, zabrałem. Biję Syla. Aj, zabił mnie. Zniszczą nam.
Ty, tu jest jakiś upgrade do rakiet.
Zniszczyli nam upgrade.
Co to jest?
Ja im niszczę anti-vehicle.
Dobrze, dobrze, bardzo dobrze.
Już drugi zniszczony.
Dobra, idę walczyć.
Dobra, ja też idę. Od razu.
<laughs>
<laughs> Co ty?
Pany, mam 30 tokenów, co budować?
Walka! O!
O kurde, skąd masz tyle tokenów?
Chłop
Ej,
Ej!
pozbierał wszystkie
Pozbierałem.
wlatuje nam, wlatuje nam.
tokeny.
No to buduj ten, buduj na...
Kurde, zbagowałem się.
Buduj na odległość, buduj na ten, w sensie...
Kurde, zbagowałem się w ścianie.
Jeden u nas w bazie jest.
To załatw go. Dobra, ej, te
Dobra, nie mają też...
Dobra, zniszczony, zniszczony.
antibugi, patrzcie, robią robotę, oni nie są
No.
Tak, tak.
w stanie ich zniszczyć. Oni nie są w stanie zniszczyć tych, bo tutaj
Dobra.
Nice.
cały czas Fortier na...
Oni cały czas tarcze stawiają tu, w sensie ścianę.
A mamy tyle token generatorów, że mamy tyle tokenów. <laughs>
No właśnie 32 już mam.
No i oni też nie są w stanie przejąć nam środkowej części, bo tyle to jest antibugów, że nie
No.
To co, postawić na zewnątrz antibugi?
są w stanie tego przejąć.
Atakują, atakują.
Dobra.
Mamy ich tyle w środku, że chyba nawet nie będą nam potrzebne.
O kurde, poległem.
Trzeba dalej im tam wjeżdżać.
Na odległość próbują niszczyć te antibugi, które są na środkowej części.
Kolejny leci, kolejny leci pojedynczy.
Dobra, on zaraz i tak padnie.
Dobra, antywehikul zaraz mu ten.
Już do niego nawalają.
Dobra.
Ale on szybki jest, co to jest za statek?
To jest jakiś ten.
O!
To jest ten taki szybki.
Obijanko mnie lecą.
Jak?
Jednoosobowy szybki.
3 na jednego mam, 3 na jednego.
Wiesz, jak się nazywa?
Nie wiem.
Niszczą nam te bugi.
Antibugi stawiajcie koło tych naprawiaczy, co nie?
Ta.
Kurde.
Dobra, jeden palnięty.
O, z jednej strony niszczą.
O, wypadł. O Jezu, ile...
Oni nie ogarniają tych upgrade'ów.
Drugi palnięty.
Dobra, dobra.
Ale nie, oni
Stawiajcie te antibugi
Palnąłem
nie mają szans tu nic
kolejne.
ich dwóch tutaj.
zrobić.
Dobra, dawajcie, niszczymy ten, niszczymy.
Tak, żeby Foltry i tych Foltry ich dosięgał. Dobra. To teraz ulepszenia.
Dobra, ja sobie zrobię super.
Dobra.
Proponuję ulepszenia typu Rocket i też szarżujemy, co nie?
Dobra. Ja robię ulepszenie typu rocket dla siebie.
No. I lecimy, ulepszenie typu Rocket i lecimy.
Trzeba ich wystrzelać, kurde.
No i wbijamy się tam.
<laughs> Niszczymy im.
I wbijamy się na ostro, lecimy.
<clears throat> Dobra, mamy tu statek, więc możemy zrobić
Dobra, ja też robię sobie ulepszenie typu upgrade
Dobra, mam ulepszenie.
wbidę od razu.
Rocket.
Chociaż ja mam tylko 25 HP, więc jestem na hita.
Ulecz się, tu z tyłu jest apteczka na środkowej części.
Gdzie? A, dobra, to idę, idę.
Na środkowej części jest apteczka.
Może był Tak, to był chopper, dobra.
Rakiety mają.
Tam, o tutaj. Ej, tu jest
Rakiety
Jak to?
apteczka.
Po prostu trzeba wejść?
ma chłop.
A, dobra, regeneruje się, okej.
Dobra, ja też biorę apteczkę. Mam apteczkę.
Chłop z rakietami wali nam te antibugi na daleko. Rakietami.
Ta, widzę.
Dobra, ale i tak zniszczą go.
Ja też mam rakiety.
Dobra, ulepszyłem się, idę na nich.
Już dwóch ma rakiety co najmniej od nich.
No, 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 zaczęli inwestować.
Zaczęli inwestować.
Dobra, lecę w nich.
Zaczęli
Dobra, musimy...
Dobra, ale już stracili, już stracili.
inwestować w rakiety.
Niszczę im ten upgrade.
Lecę helikopterem.
O fuck, dostałem.
Ej, rok
Wydropiłem rakietowe ulepszenie.
wypadło ulepszenie jedno.
Pani flotarka, nice. Ja już tam idę.
Nice, wypadło jedno ulepszenie.
Dobra, niszczę im rampę, niszczę im rampę.
Jest dużo tokenów na bazie, tak jak by the way. Zbiorę trochę do przodu, pójdę.
Anti-bug z jednej strony, strasznie nam anti-bugi zniszczyli z jednej strony.
Oh shit.
Trzeba tu trochę
Dobra,
No, z prawej strony
więcej ich
pobiłem im tą
nam
pobudować.
tarczę trochę.
zgarnęli to,
Kurde, nie
No.
także...
mogę. Dobra, strzelam im w matkę, oni nawet nie zauważyli! <laughs> Rozwalam mi tarczę.
Bi, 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 bi.
Dawaj, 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 z tej strony, z tej strony.
Dawaj, niszczymy, niszczymy im matkę. Musimy się załadować, ale tak, niszczymy im, dawaj.
Dawaj, jeszcze 75. Kurde, atakują mnie. A, stawiam ścianę, stawiam ścianę.
Dobra, matka jest, leży matka, leży matka.
Dobra, dobra.
Nice.
Strzelam, strzelam.
Jest odsłonięta w sensie.
Dobrze, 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 obiliśmy im, ale umieram.
Też zaczęli
Dobra, robię destroyera.
Dobra, idę się uleczyć, idę się uleczyć.
inwestować ten.
Ale dobrze, jest obicie, także
No, no, no.
Jest mocne obicie.
to jest plus.
Dobra, zaraz będę stawiał kolejne antibugi.
Niszczą antybugi nam znowu. Antibugi. Tu trzeba trochę ścian postawić, tak mi się wydaje. Takich taktycznych.
Dobra. No możliwe, możliwe. Dobra, stawiam kolejny antibug tutaj.
Albo więcej foltrierów. O, to jest dobry. Żeby jeszcze trudniej było je zniszczyć.
Ała.
Dobry pomysł.
Jest taka szansa.
Niszczą, niszczą tutaj.
Chłop na blisko.
Dobra, ja się muszę uleczyć.
Jak coś przy...
On ma jakieś ulepszenie, diabeł ma jakieś ulepszenie na sobie.
Ale szczerze.
Oni są poobijani, trzech obitych jest.
Dobra, szczerze, szczerze to spokojnie, mamy przejęty środek, więc nam.
Dobra, jeden leży, miał C4, 1.
Dobra, jest jakieś ulepszenie wydropił.
Ja idę się wyleczyć, mało życia mam.
C4 wydropił.
T4 to jest, żeby
Ta.
Dobra, zniszczę to C4.
ten, to jest dobre.
Dobra, już nie ma C4.
<laughs> Już nie ma.
<laughs> Dobra, teraz
T4 to wysadza,
Dobra, wbijam im tam.
tutaj, tutaj, tutaj możemy.
bo oni chcą podłożyć C4 pod nasze antibugi pewnie.
Ej, dawajcie! Tutaj gdzie stoję, można strzelać do matki. Tu gdzie stoję, można strzelać do matki. Ja strzelam do matki.
Ogólnie ja bym się tam...
Dobra. Leci coś, jet leci.
Ja im tam napieprzam.
Tak, robimy tu dobry pomysł, żeby przy murze zrobić antibugi. Dobry pomysł.
Tak.
Anti-bugi przy ich murku.
To jest kolejne, wiesz, zajęcie kolejnego terenu po prostu
Ta.
Dobra, zniszczyłem im shielda,
Dobra, rozwaliłem
dla nas.
zniszczyłem shielda.
Przemieszczymy się, przemieszczamy się.
tarczę.
Dawajcie, zniszczyłem im shielda, bijemy go.
Ej, właśnie znalazłem najlepszą taktykę na świecie.
Nice.
Jaką?
To jest leczenie.
<laughs> Oni dalej nie ogarniają.
Jestem jakby pomiędzy dwoma bloczkami, jestem wgnieciony w nie
Dobra, leży.
Dobra, matka jest mocno ranna.
Ej, dawajcie, bijemy.
i właśnie z tego do nich nawalam.
No, 225, nice.
Dobra, zniszczymy, zniszczymy.
Oni mnie tu nawet nie widzą.
Zniszczymy, nie jestem w stanie nic
Leczonko, leczonko, leczonko.
Już skończyłem.
zrobić.
Dobra,
Easy.
25, 0,
jest!
Koniec!
nice!
Udało się.
Pięknie!
<laughs> To było ładne, to było ładne.
A, to było ładne,
Easy.
Ta walka.
zorganizowane. Piękna gierka. Piękna gierka!
<laughs>
Łatwiutko.
Ja cię kręcę, jestem pod dużym, pozytywnie zaskoczony waszymi umiejętnościami wojowniczymi.
Dobra, już możemy zakończyć ten odcinek i tą
Tak,
Elo,
grę.
kończymy odcinek.
elo.
Cześć, cześć!